Witajcie, to ja, Jack, znowu ja, tak właśnie. I w tym odcinku weźmiemy się za oczywiście kolejnego legendarnego Pokemona, a to już na... idziemy na wyspy, Tri Wysp. Więc tak. Muszę zrobić małe cięcie, bo coś przerywać chcę. Więc w tym pocięciu, więc już potrzebujemy surfa. Słuchajcie, jeszcze muszę wrócić do... Yy, to trzeba na inną wyspę chyba mi się wydaje. Czy już tu naprawiony jest system komputerowy? Tak, tu naprawili już system komputerowy, więc tak. Yy, potrzebuję, przydałby mi się Pokémon, który by mi się przydał, no. Arnold idzie odpocząć. Podaj mi Pokemona. Przydałby mi się Pokemon z... Mm, z tymi wszystkimi. Czekaj, mogę nauczyć mojego miała. Hmm, i Rock Smash. Big Break. Yy, przydałby mi się Rock Smash, tylko nie pamiętam, gdzie się zdobywało. Kurde no. Tia. Gdzie to się zdobywa? Rock Smash. trzy, cztery, pięć, trzy, pięć. Więc znowu musiałem zrobić cięcie, bo nie wiedziałem, gdzie jest Rock Smash. Przepraszam was za to. I chyba nie obrazicie się. Tu pójdę i zrobię to, co powinienem zrobić. I zdobędę najpierw Rock Smash. Też użyję tego samego. Kanion. A. Przy okazji, bo musimy nawet jeszcze ulepszy, ulepszyć nasze Pokemony, które nie nadają się teraz na razie do walki z z byle z ligą. Wiesz wszystko. Nidorino, głos, Ice Beam. Żegnam Nidorino. Wszystkim muszę rozwalić tak za kolei. Ją i dalej, do, ciśniemy, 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 bo nie ma czasu na takie rzeczy. No tyle maxeterów, że idziemy dalej tam teraz. Przy okazji pokonamy tych dwojga.
Żegnaj. Primate teraz. Surf. Nie za, się nie zabije, tak cię zabije. I tak, tak, aha. Nie są zbyt trudni do pokonania. Więc ciśniemy następny raz. Y, tutaj o. Walczymy z pierwszym, potem z drugim, jak zgaduję. Aquos. Surf. Szkoda, że nie podwójna walka, bo ich szybko rozwaliłbym, miał szybciej. Użył po prostu surfa i padli wszyscy na kolana. Oj dana, dana. Padlibyście wszyscy na kolana. Co rano przed śniadaniem pływam sobie wokoło wyspy. Machop, yy, surf. Machop po raz drugi. Co, po raz pierwszy. Nie patrzyłem za pierwszym razem, nie skupiłem się. Idziemy tutaj. Rock Spa, Ember Spa raczej. Biegniemy tam do środka. Tu można uzdrowić swoje Pokemony. Haha, niebiańsko. Do środka. Idziemy do tego gościa, on nam daje. Gorąco połączone są z wulkanami. Stworzyłem Ember Spa cóż wiele lat temu. Własnoręcznie ciosałem basen z gigantycznego głazu. Używałem wtedy tego, sądzę, że teraz podzielić. H M sześć. Tak właśnie, Rock Smash dla nas poszło. Którego nauczę mojego... Czekajcie, gdzie to jest? O, T M Case. Co ja się motam. Wiem już wszystko. Rock Smash da mojego... <laughs> Błagam. I am, naucz się. Kurde, co by tak zrobić? No, zaskoczę do Pokémon Jego Play. A mogę sobie latać pomiędzy wyspami, więc to nie jest takie już problematyczne. Sprawdzę, czy jakiś mój Pokémon z mojego P C. Może. Piszę Billa. Deponuj Pokemona. Miaut już nie jest potrzebny. Podejmij Pokemona. Który Pokemon by się nadało tego? Może Kidney Mushrooms możemy dać gościowi, który nas czegoś tam uczył. <laughs> Nie wiem, czego nam tam chce uczyć, ale mnie to gówno obchodzi. Ja chcę po prostu Rock Smasha nauczyć mojego Parasa. Scratch. Nieważne, i tak go nie używam. Złapałem ich przez przypadek, więc y, to nie jest problem. Lecimy dalej. Mhm. Więc już mamy Rock Smasha. To już y, kolejny legendarny Pokémon stoi przed nami otworem. Zgadnijcie kto, który.
E, items. Wow. Max Ripple. Zapomniałem ten... Następny sobie wezmę po prostu tego następnego. Ja na razie płynę po prostu. Nie, bo tu lepiej tak sobie pobiegnąć akurat. E, I tu mamy e, ten, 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 te miejsce, które znam już. Znam je. E, to idziemy dalej. Mogłem iść stąd po prostu, ale nie miałem Pokemona dla Ice Beam, ciach, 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 ciach. Mój kochany zawsze da sobie radę. Primeape padł, yeah. Pójdźmy dalej, dobrze myślę. Mamy tutaj miejsce, gdzie popływamy. Kolejna babka, która przegra. Ciach, ciach, ciach. Chcę w końcu, żeby osiągnął mój Aquos czterysta pięćdziesiąty poziom. To się uczy fajnego ataku i mi się to podoba. Kurde. Dawaj szybciej. I tu mamy M T Ember. Miejsce, gdzie można spotkać drugiego legendarnego Pokemona. To są pierwsze takie jakby używania. Takie zagadkowe te... Dobra, idziemy. I rozwalamy Rock Smashem, Parasem. Trudne wulkany, B, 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 Execute, Ice Beam. Żegnaj, Execute. Co jest siódmy poziom dla Aquosa? Executor. Żegnaj, Executor. Logan. To jest jakiś gościu tępy. M T Ember. Będziemy, pójdziemy dalej. Tu można złapać Machopa pewnie. Jak zwykle, czołpy to są wszędzie. Te czołpy. Żegnaj, Geodude. Inti M T Ember. Idziemy dalej. Oczywiście to jest jakaś układanka dla jakiegoś przedmiotu, dobra. Nieważne. Tu trzeba to tak zrobić. Ja wiem jak. I teraz poluję na Zapdosa. Giau! Czyli <laughs> Moltresa. Witaj, Moltres. Czy chciałbyś poczuć mój bite? Proszę bardzo. Nic nie mówię. Czuj dalej. Teraz bym użył na jego trawiastego ataku.
Co? Nie możesz się zmienić. Torba. Ultra Ball. Oh. Wodnego Pokemona tak naparza ogniem, że... Fire Spin. Dobra, teraz mogę się chyba zmienić, co nie? Na Shakusa, tylko błagajmy o nieatakowanie atakiem ognistym, a jednak jest. Sea Power, yeah! To jest chwila, w której mam okazję go złapać. Moltres, błagam cię. Daj się złapać. Może zaatakuję go jakimś atakiem typu teraz tego. Na czerwony, żeby się wbił. Giga Drain. Jeszcze raz. Użyjmy Giga Drain i... Dobranoc, Moltres. Uuu. Ty dziadu, wykorzystałeś chwilę. Co tu bym im użył? Szybko. Szybko mam jeszcze revive'y. Szybko, szybko, zapiemy zaraz nowego Pokemonka. Szybko, spadowa. Daj mi się tutaj teraz zrobić. Nie ma. Sea Power. Kurde, udało mu się, ale nieważne. Że mnie złapał, nieważne, i tak cię łapie. Zapomnę na Fire Spin. Ultra Ball. Ultra Ball. Silny jest. Silno, trudno się go łapie, widzę, że... Ja, blisko było! Żałosne to jest. Kurde. No, dajesz, kurczę, Moltres. Śpi. Moltres, kurde. Głos wyjdź na razie na chwilę. Ultra Ball. Złapię go w końcu. Dajesz, Moltres. Nie da. Złap się w końcu. Nie chcę go zniszczyć, bo... Kurde. Kończą mi się Ultra Balle. <laughs> Dajesz, Moltres! Torba. Mam jeden Ultra Ball. Więc tak, zrobię to tak. Jeszcze spróbujemy ostatni raz. Dobra, nie mamy Ultra Balla. Więc ja zrobiłem szybki, szybkie cięcie i zaczynam od y, początku walki z niego. Więc tak, y, po jestem po cięciu, walczymy znowu z nim, tylko teraz potrzeba to inaczej zrobić. Robimy to tym samym sposobem, tylko że... Yy, użyjmy to tak. Pomyślmy tak. Pierw trzeba go osłabić. Potem go dopiero próbować łapać. Osłabię go ostatni raz. Dobra. Teraz wyjdźcie Krzakus, niech użyje Fire Spina na nim, błagam cię. Dobrze.
Teraz użyjmy Sleep Power. Śpi. To jest idealna taktyka na niego. Chociaż nie, nigdy go <laughs> jeszcze nie łapałem tak dokładnie. Zawsze ustawiałem sobie, ach, sam mi z Moltresem. Po co mi Moltres? Dajesz, kurczę, Moltres. Łapiemy kolejnego legendarnego Pokemona już, więc... Spać, Moltres. Spać. Dobrze. Ultra Ball. Śpij, no, żeż w końcu i daj się złapać. Nie lubi mnie, naprawdę. Kurde no, już prawie go miałem, a nie no, to jest chamski ten Moltres. Kurde, tak blisko było. Nie od razu się wydostał. Śpij. Moltres. Kurdeż no. Wyjść na przykład Diego. Nie denerwuj mnie tym Pokémon Krzakus. Master Balla zostawiam sobie na inną okazję. Chciałbym, żeby mi... Już pokazał mi Moltres. dziewięćdziesiąt... Aż yy, wszystkie swoje ataki, no Fire Flamethrower, Endure, Agility i Fire Spin, to, no to nic nie... Moltres jest fajny. Już go lubię. Sleep Power, uśpi go. Dobrze. Mogę zostawić. No nie no, Moltres. Dokupię sobie następnym razem Ultra Balli. Na niego trzeba chociaż pięćdziesiąt Ultra Balli. Mam pomysł, zrobię cięcie, pójdę po więcej. <laughs> Więcej. Więc da, pójdę z powrotem tam, kupiłem sobie dużo Ultra Balli. Ponad... Y, dużo. I aż sześćdziesiąt mam teraz już ich. Sprzedałem y, Zinc, y, Calcium, dużo rzeczy tam miałem, śmieci takich, inaczej to nazywając. Mógłbym łapać sobie Ponytę. Następnym razem może zapię sobie Ponytę. Nie Rapidasha zamiast... Kurde, przeszkadzasz mi, gościu. Nie przeszkadzaj. Przeszkadzasz mi, gościu, i masz karę za to. Ice Beam. Uuu, o, nie jest tak źle. Hydro Cannon. Nawet ten atak dobrze działa na tego. Na wodne typy, ładnie. Mi się to podoba. Teraz całą drogę do N T Member musimy iść jeszcze raz. To mnie obchodzi, dawaj walcz. I to nieważne, Hydro Cannon. Wodnym atakiem niszczę takie śmieci jak ty. Ciebie też zniszczę Hydrocannonem, jak mi dasz zaatakować oczywiście. Żegnaj. O, jeszcze nie. Wow. Bite. Nie, nie jest trudno wszystkich niszczyć po kolei. Bite. Potrzebowałbym Earthquake dwa.
Kogo warto dać Earthquake'a? Wiem, że dam Poisonusowi. Tu bym dał dwa ataki lodowe i dwa wodne. Na pewno Surf zostaje, bo to jest niemożliwe, żeby oddać Surfa. To już wszyscy wiedzą. Surf jest must. Użyć Surf. Muszę mieć na pewno Surfa. Jak chodzi o to. O taki. A czy mogę sobie po prostu... Może zastąpię... No to chyba jest jeden z najlepszych ataków wodnych, no to co ty. Będziemy zostawiać wodne ataki na super poziomie niż walczymy z nim teraz. Mogę sobie zapisać, no. Yeah. No i ja cię sunę. Walczymy. Da Fire Spin. Walczymy z nim Bite. Zobaczymy, jak to zadziała. Drugi bite na niego. Trzeci bite. Czwarty bite. Ładnie, chcę sobie go złapać. Więc użyjmy na nim teraz y, drugiego Pokemona może. Niech wyjdzie y, Krzakus. Dużo Pokeboli trzeba na niego zużyć i to wiemy od tego od dawna. Ale tego chcę go uśpić. Śpij. Spokojnie, Moltres. Ultra Ball. Mm, dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ma teraz tą kolejną próbę. I teraz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. A w końcu no udaj się no. Zbudowałem, kurde, i to mi kosztowało. Jeszcze raz. Ultra Ball. sześćdziesiąt Ultra Balli mam. Mam revive i wszystko. Aquos będzie z nim walczyć, bo Aquosa nie będzie używał ognistych ataków. Uff, dajesz, Moltres. Nie denerwuj mnie. Kurde, blisko było. Zabił mi Aquosa, no co za cwaniak. Co by tu dodziałało dobrze? No, ognisty na ognistego se może wylizać, wiesz? Fu. Możesz mnie atakować atakami ognistymi, to ci nic nie da. Jestem porny. Mam sześćdziesiąt pokeboli. Ultra Boli. W końcu trafię go, złapię go w końcu. Dajesz, no. No dajesz, no. To jest monotonne łapanie. Nienawidzę łapać legendarnych Pokemony.
Kurde Maria, no. Jezus Maria, no. No to jest chamski, no. A, kiedyś się uda w końcu złapać go. No, kiedyś na pewno. Mhm. To jest chamskie na nie, z jego strony. Jego ataki w ogóle nie mają w ogóle ani efektu. Tego sobie dobrze zauważyłem to. Teraz sobie możesz używać file. Żadne ataki jego nie mają sensu. No, tylko jeszcze... Może w końcu się złapiesz, no. Dobra, teraz mamy... Ma jeszcze mniej życia. W końcu się udać może. Zrobiłem go na maksa. Teraz się nie uda. To się wścieknę w końcu. Łapanie go to już jest żałosne. Trzy dwadzieścia... Tak! Tak! Yeah! <laughs> Z pięćdziesiąt pokebali poszło na niego. Nie no, czterdzieści co najmniej. Nie no, nie dam mu na imię. Żadnego nie daję mu. Uff, ten odcinek dobiegnie końca. Uff. Nara ludzie. Nie. Mam nadzieję, że wam lepiej pójdzie niż mi w łapaniu Moltresa.